Koniec wakacji, arbuzowy minął czas. Już do szkoły wrócić chcę. Lecz COVID znowu pokrzyżował plany nam i uwięził w domu mnie. Nie chcę już długo spać, wolę znów przy tablicy z matmy stać. Chcę posłuchać o kongresie na historii, a nie szukać info w necie. Gdzie jest pan Mariusz, co uczy nas w Lipkach, bo jest fajny z niego gość. Gdzie jest pan Mariusz? Mały książę został przeczytany już. Nie rozumiem go, no cóż. Pani Dorotka wytłumaczy wszystko nam. Super wychowawcę mam. Chcę w konkursach brać udziały. Pan dyrektor lubi chwalić się uczniami. Gdzie jest pan Radek, bo lubię wciąż słuchać go. Panią Monikę też, języki ważna rzecz. Pani Natalia tak biologii uczy nas, że lekarzem zostać chce. Pasjonuje mnie, co tam człowiek w środku ma. Może kiedyś dowiem się, ostry jest niczym nóż. Do nauki dał pierwiastków cały wór. Gdzie jest pan Irek, co żartuje z nami wciąż? Gdzie jest pan Irek, bo brakuje teraz go. Zróbcie wszystkim testy, zróbcie wszystkim testy. Ja do szkoły wrócić chcę. Będę trzymać kciuki za wynik ujemny. Wkrótce zobaczymy się w mojej szkole w Lipkach.